Chcieliśmy, żeby to była akcja, która nie będzie miała charakteru tylko jednorazowego. Chcieliśmy, żeby to była taka akcja, która wpisze się na stałe w jakimś sensie w państwowy obyczaj, wpisze się na stałe w obyczaj służb mundurowych, wpisze się na stałe w obyczaj harcerzy, ale wpisze się przede wszystkim na stałe w obyczaj prezydenta Rzeczypospolitej, że tak jak para prezydencka co roku prowadzi narodowe czytanie, tak samo chciałbym, żeby para prezydencka co roku, kolejne pary prezydenckie, które nadejdą w kolejnych kadencjach, zawsze razem z ochotnikami, ze służbami mundurowymi, z harcerzami, ze studentami, z młodzieżą szeroko pojętą, z uczniami, ze wszystkimi chętnymi sadzili las, ale żeby te drzewa sadzone były w całej Polsce przez naszych rodaków tam, gdzie po prostu mogą rosnąć, tam, gdzie oni uważają, że dobrze jest, aby był cień polskiego dębu czy cień innego drzewa.
Jeszcze dwa, dwie najbliższe jesteśmy.
W Rytlu jestem po raz czwarty. Pierwszy raz byłem to kilka tygodni po objęciu stanowiska. Pierwsze wrażenia, jakie tutaj były, to były takie, że spotkałem się z załogą tutaj Nadleśnictwa Rytel i krajobraz tego, tak trzeba powiedzieć, pobojowiska. I ci ludzie, te twarze zmęczone, strapione, jednocześnie w takim ogromnym wołaniu o pomoc z tym, co się tutaj stało. I pierwsze wrażenia moje były takie, że odebrało mi głos. Bardzo się mocno starałem, żeby publicznie nie popaść w silne wzruszenie, bo to było bardzo mocne, bardzo mocne doznanie, ale nasi leśnicy są najlepsi. Nasi leśnicy są najlepsi w Europie, na świecie i bez leśników, bez naszej struktury takiej organizacyjnej, leśniczy, nadleśniczy dyrektor, nie byłoby możliwe w ogóle w Polsce opanowanie, uporządkowanie, doprowadzenie do takiego stanu przyrodniczego, który służy ludziom, lasom i całemu społeczeństwu. Nie byłoby możliwe.
Oczywiście, ale dzisiaj te 300 tysięcy sadzonek to spokojnie, damy radę. Dzisiaj i jutro.
Damy radę, <laughs> wszyscy będziemy sadzić. Tutaj mam nadzieję, że wszyscy będą wobec łopaty równi i wszyscy będziemy razem w takim w zgodzie i w porozumieniu będziemy ten las odnawiać po to, żeby tutaj te lasy kujawsko-pomorskie, właściwie tutaj Bory Tucholskie nadal szumiały nam i przyszłym pokoleniom.
Bardzo doceniam to, że tyle pracy zostało wykonane i tutaj dzięki ogromnemu i ofiarności, zaangażowaniu leśników, ale również służb, które współpracowały z Lasami Państwowymi. Widziałem ten teren wcześniej, teraz jest to widać ogrom pracy tutaj włożony. I to jest te chylę czoła przed leśnikami za tą pracę właśnie włożoną w uprzątnięcie tego terenu po tej klęsce żywiołowej. A teraz musimy też patrzeć w przyszłość, a żeby patrzeć w przyszłość, to trzeba odnowić ten las, czyli nasadzić las, żebyśmy mogli powiedzieć, że za 50-100 lat już po tej klęsce śladu nie powinno być.
Pan prezydent wielokrotnie już pokazywał, jak wielki ma szacunek do pracy leśnika, jak dobrze rozumie zrównoważoną gospodarkę leśną i wsparcie jego jest dla wszystkich leśników, myślę, że bezcenne.
Tak, my również tak myślimy, a przede wszystkim odczuwamy, bo świetnym dowodem na to jest ta dzisiejsza zainicjowana przez pana prezydenta akcja. Pani minister, ile dzisiaj pani posadzi drzewek?
Nie chcę się licytować, będę się starała dać z siebie wszystko i zostawić tutaj taką maleńką zieloną cegiełkę. A akcja faktycznie jest fantastyczna, bo nie tylko tutaj, ale w całej Polsce dzisiaj 430 nadleśnictw. Od 9 rano ruszyła akcja rozdawania sadzonek. Ja obserwowałam tylko przez media społecznościowe swoje rodzinne miasto Szczecinek, regionalną dyrekcję w Szczecinku i tam włącznie z dostawą sadzonek do urzędów, więc z dostawą do odbiorcy, do tych, którzy nie mogą się wyrwać i sami przyjść po sadzonki, więc zainteresowanie jest duże, rosnące i mam nadzieję, że każdy przy tej okazji nie tylko będzie doceniał pracę leśnika, ale zagłębi się bardziej w tematykę, na czym polega gospodarka leśna, komu, czemu służy, bo to jest też niezwykle, niezwykle ważna kwestia, żeby edukować przy tej okazji.
Ile do tej pory harcerze posadzili? Dużo?
No myślę, że dzisiaj hektar poległ. Może i półtora.
Czy jeszcze wracacie na powierzchnię?
Wracamy. Krótki, intensywny posiłek, wysokokaloryczny i chwila odpoczynku, wracamy. Sadzimy do wieczora.
Bardzo nas to cieszy. Co harcerze myślą o tego typu akcjach?
Harcerze są bardzo spontanicznie nastawieni do tego typu akcji, wręcz powiedziałbym, że trzeba wstrzymywać ten młodzieńczy zapał. Generalnie traktujemy tego typu przedsięwzięcia jako pojęcie służby.
Służby, ale myślę, że też takiej połączonej z przyjemnością, ponieważ wcześniej pytaliśmy tutaj na powierzchni leśnej harcerki, harcerzy, uśmiech gościł im na twarzach, więc chyba nie jestem w błędzie.
Niewątpliwie tak. Ja nie wykluczam, że zaraz po posiłku wyciągną jedną, drugą, trzecią gitarę i zaczną się bawić, bo młodzi ludzie bardzo szybko się regenerują, więc to jest niewykluczone.
Jest nam bardzo miło przede wszystkim widzieć tak wielu strażaków tutaj na miejscu. Zawsze nam pomagacie, szczególnie kiedy wystąpiła klęska, ale teraz okazuje się, że również kiedy sadziMY las, możemy na Was liczyć.
To nie jest przypadkowa obecność nasza w tym miejscu. 11 sierpnia 2017 roku to moi koledzy, wielu strażaków, nie tylko z tego województwa, ale też z kilku innych, przez wiele tygodni usuwało skutki trąb powietrznych, które przechodziły poprzez województwo dolnośląskie, wielkopolskie, kujawsko-pomorskie i pomorskie. Niestety nieopodal rozegrała się tragedia, zginęły dwie młode harcerki. Natomiast dzisiaj jesteśmy w Rytlu nie tylko, żeby wziąć udział w akcji sadzenia lasu, ale również około 150 strażaków z Poznania i Bydgoszczy. To są młodzi ludzie, którzy uczą się zawodu strażaka. Zabezpieczają cały ten obszar. Jest kilkanaście naszych pojazdów, co zresztą widać. To jest zarazem taka dodatkowo poligonowa baza. Ci strażacy zostali skierowani przez komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana generała brygadiera Leszka Suskiego, w ramach tak zwanego Centralnego Odwodu Operacyjnego. Ćwiczymy również, bo to są również dla nas ćwiczenia, udział w tak zwanych długotrwałych akcjach ratowniczych. Wiem, że Państwo mieliście okazję już zapoznać się z naszą bazą logistyczną, którą postawiliśmy, rozłożyliśmy przez dosłownie kilka godzin. Mamy tam praktycznie wszystko: namioty, zaplecze logistyczne, sanitariaty, to, co jest potrzebne, kiedy strażakowi przychodzi działać przez wiele dni. Tak też było w Rytlu. Tu w tym miejscu tylko kilka kilometrów dalej. Jesteśmy po to, żeby pomagać, natomiast niestety, biorąc pod uwagę ostatnie dni, bardzo często spotykamy się z uwagi chociażby na to, że sytuacja w kraju, z uwagi chociażby na pogodę, jest niesprzyjająca. Na większości obszarów leśnych występuje trzeci najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. I tak jak Państwo wiecie doskonale, tylko w kwietniu gasiliśmy prawie już 3400 pożarów, nie tylko w lasach państwowych, ale również prywatnych i komunalnych. Jesteśmy po to, szkolimy się nawzajem, dziękując za zaproszenie. Dzisiaj również będziemy odnawiać to, co zniszczyła natura.
Ilu dzisiaj mamy żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej z 8. Kujawsko-Pomorskiej Brygady?
Z 8. Brygady przyjechało dzisiaj do Państwa 100 żołnierzy, ale także gościcie Państwo 50 żołnierzy z 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej z Gdańska, czyli łącznie 150.
Bardzo nas to cieszy. A czy żołnierze lubią sadzić las?
Byliśmy odwiedzić z dowódcami sadzących żołnierzy. Morale jest bardzo wysokie, uśmiechy na twarzach i oczywiście wielkie zrozumienie tej pięknej akcji.
Proszę powiedzieć, czym jest las dla żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej? Tak ogólnie.
Tak ogólnie, więc może z wojskowego punktu widzenia.
Oczywiście, o to pytam.
Oczywiście. <laughs> No, las jest jednym z głównych miejsc, gdzie będziemy działać. No, w naszym kraju lasów jest bardzo dużo. Nie tylko są miasta, nie tylko są miejscowości, ale także tereny leśne. Więc znajomość lasu, poruszania się w lesie, poszanowania lasu jest rzeczą bardzo ważną i dużo czasu żołnierze spędzają na uczeniu się tego i szkoleniu się w tego typu działaniach.
Dla nas jako leśników jest niezwykle ważne, że również żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej nam pomagają, za co serdecznie dziękujemy. I cóż, spotykamy się na powierzchni leśnej.
Tak, oczywiście przez cały czas. To jest dla nas wielka przyjemność i oczywiście obowiązek.
Dzisiaj jesteśmy w bardzo szczególnym miejscu. Tutaj w Nadleśnictwie Rytel, gdzie prawie 2 lata temu przeszła straszliwa nawałnica i zmasakrowała, zniszczyła wspaniały fragment Borów Tucholskich, zabierając życie także dwóm młodym harcerkom, Asi i Oldze. Dziękuję władzom lokalnym, dziękuję lokalnym rzemieślnikom, dziękuję tutaj mieszkańcom ziemi rytelskiej za to, że ich upamiętniliście, za to, że w lesie nad jeziorem Suszek są te dwa obeliski, które upamiętniają druhny i tamto straszliwe wydarzenie, które wyryło się blizną nie tylko tutaj, na tej ziemi, w tej części Borów Tucholskich, ale wyryło się blizną także w sercach, jestem przekonany, wszystkich polskich harcerzy, zwłaszcza ich druhen i druhów z zastępów, z drużyny, ze szczepu. Cieszę się, że zawsze o nich pamiętamy. Chciałbym, żeby ta akcja sadzenia drzew, a zasadzić ich trzeba bardzo wiele, 220 milionów drzew trzeba zasadzić, na pewno będzie to trwało długo, żeby ona zawsze była w jakimś sensie także aktem pamięci o nich. Na pewno by chciały, żeby tutaj, gdzie przyjechały na obóz, żeby cieszyć się lasem, przyrodą, jak harcerze mówią, puszczaństwem, znów był piękny, wspaniały, wielki las.
Dla nas, ale przede wszystkim dla przyszłych pokoleń. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udział w tej akcji. Myślę akcji bardzo ważnej, bardzo pięknej, przede wszystkim akcji wspólnotowej, bo to jest wielka nasza wspólnota, wspólnota robienia czegoś dobrego, bo przy okazji robimy coś bardzo dobrego. Las to świeże powietrze, las to odpoczynek, las to rekreacja, ale las to także pochłanianie dwutlenku węgla. Coś, o czym tak bardzo często się teraz mówi, o ochronie klimatu. Lasy chronią klimat, to one, to drzewa pochłaniają i magazynują w sobie i w ziemi dwutlenek węgla. Lasy są nam bardzo potrzebne i z tego miejsca chcę wszystkim podziękować. Przede wszystkim Lasom Państwowym, Dyrekcji Lasów Państwowych, ale także wszystkim tym, którzy uczestniczą w tej wielkiej akcji, która realizowana jest pod auspicjami Lasów Państwowych i Prezydenta Rzeczypospolitej.